Oddaję głos klasie trzeciej sportowej.
Witam. W imieniu wszystkich uczniów mam przyjemność powitać Państwa na dzisiejszej uroczystości z okazji Święta Edukacji Narodowej. Dlatego witam nauczycieli, pedagogów oraz pracowników szkoły. Mam nadzieję, że wspólne spędzone chwile będą dla Państwa miłym upominkiem. Słuchajcie, dziś obchodzimy Święto Edukacji Narodowej. Musimy przygotować dla naszych nauczycieli jakąś niespodziankę.
Ja mogę. Ja wyrecytuję wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Nauka. Nauczyli mnie mnóstwa mądrości, logarytmów, wzorów i formułek, kwadracików, trójkącików i kółek. Nauczyli mnie nieskończoności, rozprawiali o cudach przyrody, oglądałem różne tajemnice. W jednym szkiełku wody życie, w jednym szkiełku wody życie w kropli wody, w drugim zaś kanały na księżycu. Wiem o kuli napełnionej lodem, o bursztynie, co się go pociera. Wiem, że ciało pogrążone w wodę traci i tyle, ile.
To takie długie i górnolotne. Zanim skończysz recytować, to nauczyciele ze wzruszenia zaleją się łzami.
Albo zasną. O, ja mam coś lepszego. My i nasza pani. My jesteśmy najzwyklejsze dzieci. Mowa? Aniołkami nas nie nazwiesz. Zdarza nam się bić, przeszkadzać, śmiecić i czasami na złość robić. Zdarza nam się lekcji nie odrobić, brudne łapy mieć i...
Tak, tak. Wiersz ciekawy, ale przecież nie będziemy przyznawać się, że nie jesteśmy aniołkami. Poza tym, w tak uroczystym dniu nie warto mówić o przewinieniach.
To może przygotujemy jakiś spektakl, na przykład Szkoła na wesoło.
O, ja znam śmieszny żart, posłuchajcie. Dyrektor szkoły przechodzi korytarzem obok klasy, z której dochodzi straszny wrzask. Wpada do klasy, łapie za rękaw najbardziej wrzeszczącą osobę i stawia ją do kąta. Na to inny uczeń z klasy. Panie dyrektorze, czy moglibyśmy już iść do domu? A z jakiej racji, pyta zdziwiony dyrektor. No, skoro nasz nowy nauczyciel stoi w kącie, to chyba lekcji nie będzie, prawda?
No to teraz ja. Nauczyciel sprawdza zadania domowe. Proszę, otwórzcie zeszyty. Jagoda, znowu nie odrobiłaś zadania domowego. Kiedy ty w ogóle odrabiasz lekcje?
Po obiedzie.
To dlaczego teraz nie zrobiłaś?
Bo jestem na diecie.
A czy wiecie w ogóle, co to jest lekcja?
No pewnie! Przecież wszyscy wiedzą, że to dłuższy okres potrzebny do przygotowania się do krótkiej przerwy.
Wystarczy. Rzeczywiście boki zrywać. My tu gadu gadu, a inscenizacji jak nie mamy, tak nie mamy.
A co powiedzielibyście na piosenkę?
Kto zawsze ma na twarzy słońce i spokojny, miły głos. Kto odpowiedzi zna tysiące na męczących pytań stos. Kto urwie sobie da cukierka i kto zabaw wiele zna. Tak to jest Pani nauczycielka, dla niej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie.
Ej kochani, czy my jesteśmy w szkole podstawowej? Naprawdę nie potrafimy zorganizować apelu na wyższym poziomie?
A czego brakuje temu poziomowi?
Wzruszenia, górnolotności, powagi i patosu.
No niech ci będzie, to ty jesteś prowadzącym.
Myślę, że warto zacząć od przypomnienia historii Kennu. To ma być poważny apel. Kacper, ty jesteś dobry z historii. Co byś powiedział?
Powiedziałbym, że 14 października 1773 roku Sejm powołał do życia Komisję Edukacji Narodowej, która miała za zadanie odbudowę systemu oświaty w Rzeczypospolitej. Rocznica tego wydarzenia stała się świętem edukacji narodowej, zwanym potocznie Dniem Nauczyciela.
Dlatego też przy okazji obchodów tego święta warto bliżej przyjrzeć się wydarzeniu i jego konsekwencjom.
Komisja powstała formalnie na mocy uchwały Sejmu. Głównym inicjatorem i architektem powstania komisji był ksiądz Hugo Kołłątaj. Pierwotny skład komisji liczył 8 osób. 4 senatorów i 4 posłów reprezentujących koronę i Wielkie Księstwo Litewskie. Pierwszym prezesem został biskup wileński Ignacy Jakub Massalski, a najbardziej zasłużonymi oficjalnymi członkami byli posłowie wywodzący się z magnackich rodzin i rodzin powiązanych z tak zwaną familią. Między innymi Adam Kazimierz Czartoryski, Joachim Chreptowicz, Ignacy Potocki i Andrzej Zamoyski. Jednak od samego początku faktycznymi pracownikami komisji była grupa uczonych i artystów skupiona wokół Hugona Kołłątaja, który nadawał cały czas ogólny kierunek jej działaniom. Pierwszy raz w dziejach nie tylko Rzeczypospolitej, lecz również całej Europy stworzono jednolity system kształcenia na trzech poziomach. Na poziomie podstawowym funkcjonowały szkoły parafialne, na średnim szkoły wojewódzkie, natomiast na poziom wyższy reprezentowały uniwersytety w Krakowie i w Wilnie. Reformy prowadzono na wszystkich szczeblach nauczania, jednak szczególnie intensywnie zajmowano się obydwoma uniwersytetami. Hugo Kołłątaj w Krakowie i Marcin Poczobut-Odlanicki w Wilnie. Zmieniali oni archaiczne struktury uczelni i programy nauczania. W ramach reformy edukacji podstawowej stworzono Towarzystwo do Ksiąg Elementarnych, złożone z pedagogów i uczonych, które opracowało 27 nowych podręczników, w większości dla szkół średnich, ale także m.in. gramatykę języka polskiego i elementarz. Były to pionierskie podręczniki, wymagające często tworzenia polskiej terminologii tych nauk.
Komisja funkcjonowała bez większych przeszkód aż do 1793 roku.
A czy nie sądzicie, że jest to za poważnie i zbyt naukowo?
No to co proponujesz?
A może po prostu złóżmy wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły życzenia?
Tak chyba będzie najlepiej. Piotrek, zapraszamy.
Panie dyrektorze, szanowni nauczyciele i wychowawcy. Dziś jest wasze święto, Dzień Edukacji Narodowej, święto polskiej oświaty. Trudno więc wyrazić słowa, aby w pełni podziękować za waszą pracę, poświęcenie i za serce. To wy, obok rodziców, kształtujecie nasze serca i umysły. To wy troszczycie się o naszą przyszłość i nasze życie. Dlatego w tym szczególnym dniu życzę wam zdrowia, zadowolenia z ciężkiej pracy, którą wykonujecie, i zadowolenia z nas. Niech kłopoty i troski was omijają, niech reforma oświaty nie zakłóca wam snów. Bądźcie zawsze pogodni i uśmiechnięci, a wasze marzenia dotyczące życia osobistego i zawodowego niech zawsze się spełniają. Kochani nauczyciele i wychowawcy, wiedzcie, że takich jak wy dzisiaj niewielu. Dni waszych pragnień czas nie studzi. Umiecie iść i dojść do celu, bo dziwny z was gatunek ludzi. Choć troski żłobią wasze twarze, wciąż pozostają oczy młode. Wiecznego blasku czas nie maże, taką mądrość ma urodę. Więc nie zginiemy w naszym świecie, tonąc w rozumnych oczach studni. I choć nie jeden smutek gniecie, śmiać się umiemy, że aż dudni. Potokiem płynie szkolne życie, dobrze czy źle, wy zawsze z nami. Chcemy wam dzisiaj wyznać skrycie, bardzo cenimy was, kochani.
Zapraszam Monikę Podwikę, Bartosza Frączka i Pawła Wyszyńskiego. Szanowni Państwo, to jest ta czwórka, która zasłużyła się po prostu niesieniem pomocy, powiem krótko, tak? Jeżeli ktoś jest potrzebującym, to ja niosę pomoc. Tego się uczymy w klasach mundurowych, tego uczą Was nasi nauczyciele, nasi wychowawcy. Ja Wam za to bardzo dziękuję. Wszystkim, wszystkim serdecznie gratuluję, że taką postawę głosicie. A szczególnie jeszcze Patryk, tu chciałbym jeszcze przypomnieć o sytuacji, która była poza całkowicie szkołą, o której wiemy, o której mówią nam Strażacy zawodowi, o którym mówi nawet również lekarz medycyny, że tak fachowo udzielona pomoc to po prostu szacun, tak? Tak to było powiedziane. Ja ci bardzo dziękuję. Róbcie to dalej, bo w tym jesteście dobrzy i tak trzymać. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.